Siemanko, siemanko, witam was w moim trzecim odcinku FIFA Ultimate Team. Chciałem wam zaprezentować mój nowy skład Serie A. Na napadzie Balotelli z Pazzinim, środkowa pomoc ofensywna Sneijder, lewa pomoc Robinho, prawa pomoc Palacio, środek pomocy Pirlo, środek obrony Samuel i Barzagli, prawa obrona Abate i lewa obrona Pereira i na końcu bramkarz Marchetti. Więc zaczynamy meczyk. A dalej słuchajcie tego przeciwnika.
I gramy.
Na Allianz Arena. Przeciwnik...
Nie ma prawie nikogo pod formację.
No nie prawie nikogo. Nikogo. Zawodników BPL. No nie są to jacyś znani zawodnicy. Ja tu kojarzę tylko Lennona, Gervinho, Gerarda i De Gea. Ale gramy.
Więc
Nie można lekceważyć przeciwnika.
zaczynamy. Samuel. Robinho. Jones.
Jones Lennon doszedł.
Rzut rożny.
Pirlo. Pirlo zabrał piłkę.
Rzut rożny.
To będzie szansa na kontrę, jeżeli Marchetti złapie piłkę. Palacio.
Palacio.
Kontratak. Kontratak. Robinho.
Robinho, Robinho, Robinho zmęczony jest? I nie.
Okazję, szkoda!
Jednak nie teraz.
Martin Skrtel. Gerrard. Dzeko. Ładna wymiana. Ależ walką o piłkę.
I Balotelli.
Ryzykownie, ale udało się.
Balotelli.
Balotelli.
Jones. Parker. Dobrze zagrał.
No, potwierdza, że na tej pozycji wprost lepiej.
Lennon.
Czy stoi za jego plecami, chociażby na
Lennon. Stracił.
De Souza. Co za precyzja!
Balotelli.
I podcięta piłka. Pazzini.
Balotelli!
Balotelli, Balotelli.
No już blisko pole karne.
I.
Wychodzi, że strata piłki.
Stracił.
A już przejmuje Wesley Sneijder.
Środek pola jest wolny, tam biega partner z jego drużyny. Zagranie głową.
Poprzeczka i bramka dla naszego przeciwnika Edin Dzeko.
Yeah.
Znakomicie! To nie jest ich dzisiaj szczęśliwy dzień. Strata bramki i prowadzenie przeciwnika. A oni pozostają nadal w obliczu spadku.
Gramy dalej.
Spójrzmy, przy piłce prawdziwy killer pola karnego. Palacio.
Palacio.
Będzie groźny, on potrafi wykorzystywać okazje, które się nadarzają zarówno w polu karnym, jak i poza nim. No zobaczmy, czy sobie poradzi. A teraz Gerrard. Dzeko.
Out.
Za chwilę wznowienie w linii bocznej rzutem z autu. Dobra pozycja do oddania strzału. Oddaje piłkę koledze.
Rzut rożny.
Obrona wybija, będzie rzut rożny.
Szansa na kontratak. Maczety! Mamy szansę na kontratak. Zależy, kto jest z przodu. I niepotrzebne spowolnienie akcji. No kto do tej piłki biegnie?
Ściągnięcie w środku, biega kolega.
A pierwsze ja nie ogarniam tych zawodników.
No i Snyder. Balotelli. Podaje z powrotem. A teraz Berbatow. Ma wsparcie w środku pola. Ładnie się zapowiadało, ale rywale odebrali piłkę.
Palacio.
Niestety za krótkie podanie. Dzeko.
Gervinho.
Gerrard. Brawo za to podanie. Dobrze, uwolnił się spod opieki. Pazzini. Balotelli.
Robinho, czemu on cały czas nie ma sił?
Może zagrać piłkę do środka.
Leno. Ładnie dograł. Może grać na lewo. Ach, było blisko, niestety nie wyszło. Tuż naprzeciw przy piłce. Balotelli.
Balotelli. Palacio.
Palacio. Blisko pole karne. Ależ minął obrońcę. Po raz kolejny pokazał. No
I Sneijder faulowany w polu karnym.
Spróbował ślizgiem. Ma miejsca w pole karne.
Abate i Gervinho. Abate i Gervinho.
Są partnerzy obok niego. Mija obrońcę. Czy to jest Jest gol!
No i 2-0.
Fatalnie. Chwila nieuwagi i powiększa się przepaść między nimi a przeciwnikiem. Tym bardziej fatalnie, że grozi im spadek. Sneijder. Wesley Sneijder to znakomity strzelec. Mam nadzieję, że zaprezentuje dziś swój kunszt. Dobrze, ściąga obrońców i ma do kogo odegrać. I będą rozpoczynali z rzutu rożnego. Pazzini. Znakomita okazja.
Sneijder. Sneijder. Sneijder!
Wyszedł z bramki, świetna decyzja.
Nie ma.
To jest zawsze ryzyko, ale tym razem się opłaciło. Sneijder. Z tego może być bramka. Czy to szansa? 2-0 po pierwszych 45 minutach.
Nie, pierwsza połowa. Druga połowa w następnym odcinku.